CDD Zeo, a to jest mój Let's Play.
Więc Nick, gdzie idziemy teraz? Zobaczmy, może pójdźmy do klauna znowu? Hej, czekaj! Kto to powiedział? No co się gapisz? Jestem tutaj, ty ślepa wiedźmo! Jaki jest twój problem? Nie wiesz, jak się z kimś porządnie przywitać? Ben? Czy to ty, Ben? Nie, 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 ja nigdy! To byłem ja! To byłem ja, tutaj na dole! Ty jesteś Trilo? Dla ciebie, panie Quist, panie... No, dla ciebie, panie Quist, sir! Naucz się manier, zanim będziesz mówił moje imię! A teraz spróbuj ponownie, ale teraz z należytym mi szacunkiem. No znowu nie to. Ech. Panie Quist, czy tak lepiej? Nie! Patrz na mnie, gdy się do mnie zadajesz ze mną, ty ośmiobitowy byle prawniku. Trilo, już mówiliśmy o tym, jak się obraża ludzi, że to nie jest w porządku. Obiecałeś! Niech zgadnę, bić ciebie też obiecał, że tego nie będzie robił, ale widzę, że jednak to jest taki trochę dziwny związek pomiędzy panem Benem a jego kukłą. Ale on się ze mnie nabija! A bycie podłym w stosunku do drani nie było częścią naszej umowy. Przepraszam, Trilo. Nick, co się stało? Wiele rzeczy, których nie wiem, czy chcę rozumieć. Trilo to wciąż jest kukiełka, czyż nie? Hej! Kim myślisz, że jesteś, że mnie nazywasz kukiełką? No więc co się stało? Kukła ożyła. No panie Pinokio bez nosa. Co ty masz nam do wyśpiewania, tak przypuszczam. No jak nie Ben, to może ty. Bo już nawet nie wiem, do kogo w sumie gadam. Do kukły, czy do Bena, czy do jeszcze jakiejś innej wyższej siły. Więc powiesz nam może, co wiesz o morderstwie? Gadasz do mnie? Pytam się, czy gadasz do mnie? No nie patrz na niego, gdy gadasz do mnie! Triloquist, zachowuj się, młody człowieku! Cicho bądź, drewniak! A jak mi ty gadasz o morderstwie? Mówisz o tym, gdzie wykończyli tego starucha, czyż nie? No, tak przypuszczam. A, nie ma co tak robić z igły widły. Tamten staruch nam płacił byle co. Trilo, tak nie można mówić. Ja cię nie wychowam na taką kukłę. Nie masz może jakichś pigułek na nerwy do wzięcia czy coś? Ci dwaj to naprawdę dziwna para, czyż nie, Nick? Mogę sobie z nimi bardzo śmiało jakiś sitcom wyobrazić, że byłby nawet niezły. Brakuje dosłownie tylko tych śmiechów wycinanych, no z taśmy i tak dalej. Okej, będę gadał. Dziadek dostał w głowę.
Dzięki, ale powiesz nam coś, o czym nie wiem? Więc powiem wam wszystko, co wiem i jak. Wypłata jest do bani, klaun jest do bani, a mój partner wkłada sobie dłoń do moich portek. To trochę jego robota, przykro mi to mówić. Ten dobór słów, że czyjąś robotą jest wkładanie dłoni do portek. Ponownie, to jest taki dobór słów, który tworzy tyle obrazów, sorry. Tak, ten straszny staruch, który nigdy, no, nie chce mnie samego zostawić. Każe mu się ode mnie odwalić, co nie? No, możecie to zrobić? Jest jeden z tych głąbów w tych okolicach. Ale mówiąc szczerze, w tym bagnie ludzkich śmieci, którzy się przebierają za artystów cyrkowych, odnalazłem swoją Madonnę. Twoją Madonnę? Regina, moja cudowna Regina, czyż nie jest ona olśniewająca? Czyż nie, Ben? No, ja nie jestem pewien, czy bym się tak daleko posunął. Wybaczcie mu, on nie rozumie tego, co on w ogóle mówi. Ja z drugiej strony jestem totalnie kimś, kto docenia prawdziwe piękno. I dlatego ją poślubię. Poślubisz! Drodzy zebrani. Kukła i tamta druga. Oj, nie wyobraża sobie, absolutnie nie. Ale chyba coś się martwiło. No, ona. Mnie to nie obchodzi, to mój wybór, nie jej. My będziemy się hajtać. Wiem, że myślisz, że no ale... Ale co? Dałem jej specjalny prezent. Dałem jej cudowny prezent w postaci piosenki. Dałeś jej piosenkę? No, jestem renomowanym tenorem. I pewnie się uradujecie tym faktem, że postanowiłem was tutaj... Postanowiłem wam podarować jedną z moich pieśni. Mi, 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 mi. Dotknij mnie, pocałuj mnie. Przepraszam, o mój Boże. Reszta to są prywatne sprawy. Świetnie, bo gdybyśmy mieli słuchać mojego tego niby tenoru przez dłuższy czas, to sądzę, że wszyscy by nie żyli po tym, na końcu tego śpiewu. Jak cholerny Peter Griffin po tej jednej taśmie, co obejrzał i po prostu padł, bo to było coś. No, melodia jest całkiem dobra, ale ten tekst chyba wymaga trochę poprawy. A kto cię prosił? Ja tu jestem artystą. No, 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 słuchaj, słuchaj. Jedynie moherowy beret jest prawdziwym artystą.
Aranżer dostał swoją tanią głowę od tamtego latającego oszusta. Mówisz o Maxie Galaktyce? A czemu tak mówisz? Trilo? No, nie oskarżaj tak ludzi. Wyluzuj się trochę. Wyluzuj! Jestem z drewna, a ty tam byłeś, ty wiesz, co tam się stało? Byłeś tam? No skoro tak to cię interesuje, to może wam zdradzę parę faktów? No, dzięki, no a więc no, Trilo. A więc skoro to jest Trilo, no to masz na myśli, że teraz możesz normalnie mówić? Hej! Za to głowy! A! Chyba się nie możesz jutra doczekać, czyż nie? Panie ścigaczu ambulansów? No wiesz, czas się pozbyć tego magika raz na zawsze. Ścigacz ambulansów to jest jedna z najbardziej nietypowych kwestii, jakie słyszałem. Jak w sumie w tym epizodzie póki co wiele rzeczy jest jakże nietypowych. No, wiele, jak mówię, występowało w tej całej serii ekscentrycznych spraw i rzeczy i osób itp., ale to przewyższa wszystko. Pod każdym kątem. Dosyć gadania, idźmy do sądu! A, hej, czekaj sekundkę! Nick, co się dzieje? On będzie jutrzejszym świadkiem. Ah, już to widzę. Klaun w sądzie i kukła w sądzie. I też ciekawi mnie, czy będzie gadała kukła, czy będzie gadał Ben, czy będzie gadał kto. Czy ich w ogóle wpuszczą. Znaczy no, wpuścili papugę na miejsce dla świadka, wpuścili prokuratora z biczem, więc wszystko się może zdarzyć. Co się stało z Benem i Trilo? Cóż za para ta dwójka. Oho, ho, ho, ho. O nie, teraz co? No, małpa nas chyba nie zabije. A! Jau! A! Proanimacja, ją. Co jest, Nick? Ta małpa! A! Moja odznaka! Ta małpa mi zabrała odznakę! Co? <laughs> Panie prawniku, ta mina była taka słodka, byłeś taki oszołomiony. Regina! Ty, ta małpa! Hej, no nie wściekaj się, okej?
No ale, no, moja odznaka prawnika! Nie martw się, pomogę wam jakoś. Okej, no skoro tak mówisz. No, jeżeli nie będę mieć tej odznaki, to jak mam ją niby błyszczeć ludziom w twarz? I tak w ogóle, małpa się nazywa Money. Money małpa. Nazywa się Money? I znów oryginalność imion nie zna tutaj w tym miejscu żadnych granic. A raczej zna i są one jeszcze mniejsze, mają jeszcze mniejszy obszar niż Liechtenstein. Więc małpa się nazywa Money. Tak. No, ta bogata małpa mi zabrała odznakę. Czy mogę ją odzyskać? Zobaczę, co mogę zrobić. Nawet ja mam trochę kłopotów z kasą. Doceniam Regina, ładnie. Ładnie tutaj zagrała tymi słówkami. Kiedy Money widzi coś błyszczącego, to bierze do domu. Ha, to całkiem zabawne. No, to chyba muszę się tutaj sam poszukać miejsca, gdzie Money mógł zniknąć. No, tak chyba będzie najlepiej. Może spytaj wujka Mo. On może wiedzieć. Ha? A ty nie wiesz? No, Money i ja się niezbyt dogadujemy. Co? On nie jest typem zwierząt, z którym pracuję. Nawet, no, nawet mimo tego, że on potrzebuje poskramiania i oswojenia. O, rozumiem. A więc idź do Moa, tak? No to czas chyba znów się zobaczyć z tamtym stukniętym klaunem. No i teraz będzie klaun i małpa. Ile jeszcze będzie więcej tego pajacowania? Tak teraz będzie jeszcze tego więcej i więcej. Mi gra nakładała jedno po drugim. W takich stosach. Wyczuwam na końcu tego epizodu, że Phoenixa czeka pogrzeb. Więc można powiedzieć więcej o Benie? Ben? A może o tym gościu, który zawsze jest Trilo? Co masz na myśli, że zawsze jest Trilo? No, on był tam, kiedy Trilo powiedział mi, że się we mnie kocha? Trilo ci powiedział, że się w tobie kocha? Tak, powiedział to! Całkiem słodkie, czyż nie? On jest taki mądry, jest takim świetnym piosenkarzem. Kocham go! Ale no, co z Benem? A co z Benem? On nie ma związku z tym, że Trilo mnie kocha. Jak ziarnka piachu w klepsydrze, tak mijają dni cyrku. Tak, ten związek jest czymś, o czym chcę usłyszeć więcej. Regina, oświadczono ci się, prawda?
Oświadczono? No nie, to no chyba jeszcze trochę minie czasu. Ha, naprawdę? To dziwne, czyż nie Nick? Tak, Max i Trilo co innego powiedzieli. Powiedzieli, że prosili o jej rękę. A, ale Max tylko mówił o tym, z aranżerem. O tym zapomniałem. Pytał właśnie o jej rękę aranżera, a nie Reginę bezpośrednio. Więc Trilo chyba jeszcze jej nie spytał. Co? On się mi oświadczy? Jestem taka zmieszana, a ty, Maya? Ha? Co? Więc myślisz, że kogo powinnam wybrać? Maxa czy Trilo? Czekaj, czekaj. Ty wiesz, że Trilo to jest kukiełka, prawda? I to jest właśnie powód, dla którego chciałem o tym związku usłyszeć. I że jak sobie ono to wyobraża? No, odpowiedź. Niech będzie warta 1 000 000 dolców. A? Mam gdzieś, czy jest trochę sztywny? No, w pewnych aspektach ta sztywność akurat okej, to jest spoko. Niech ci będzie. O chłopie. A raczej o dziewczyno. A raczej o wszyscy, o cyrku, o ola Boga, o Matko Polko, o Matko Boska. Więc Mo, ratuj mnie. Co ja robię? Błagam o ratunek Mo? Co do jasnej, czy ja nagle cierpię na syndrom sztokholmski? Co ja robię w swoim biurze? To nie jest Mo! Po prostu aż tak w sobie facepalmnąłem w twarz i sobie oczy zakryłem, że nawet nie patrzyłem, gdzie klikam i dlatego jestem w biurze. Nie mamy dużo rzeczy do robienia, bo musimy teraz z tego Moa znaleźć jego małpę. Czy nie jego małpę, czy tam czyjąś. Galaktyka. Kto by zgadł, że on jest z wsi? Dobra, wieś, miasto, jada, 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 ja chcę do Moa. Ha? Gumshoe już sobie wyszedł. Czy poszedł? Ha, po prostu go zostaw samego. Okej, Maya? Jestem pewny, że po prostu się poczuł samotny i wrócił do aresztu. A ponoć ruch tutaj ze strony policji jest duży w cyrku. Więc co to są niby za te nieścisłości, ha? O mój! Czy to nie ten, co ma zawsze w rację? O! O, to w porządku, że no czy masz rację, czy nie? Czyż nie, panie Wright? Widzisz, Nick? Po prostu ten żart potrzebował trochę czasu, żeby widownia załapała. O! Nick, stworzyłeś potwora! I przy okazji ja stworzyłem tłumacząc ten dowcip. God damn it! Więc co mogę dla was zrobić? Czy pamiętacie może o jakimś fajnym dowcipie, który mi chcieliście powiedzieć?
Okej, tu już nie wiem, o czym w ogóle gadają. Skąd wiesz, że umieszczę poduszkę pierdziuszkę na krześle? No masz to, co trzeba, żeby być klaunem, czyż nie? <laughs> Tak, ja sobie totalnie wyobrażam też, że jak się ten klaun śmieje, to że można po to podłożyć głos Bartusia. Czy Bartusia? Waldusia! Jezu Chryste, skąd się wziął Bartuś? A, Regina to jest takie czyste, niewinne dziecko. Jest taka też po prostu urocza. Czy my już o tym nie gadaliśmy przypadkiem? A, o tym, że nie wie wiele o świecie z zewnątrz, okej, o tym chyba akurat nie wiemy, więc chyba jednak trochę się tam myśl rozwinie w jej kwestii. Brzmi jak perełka. Dla niej każde marzenie dziecka to jest codzienność. Żyje w śnie marzeń? Czy w śnie, w świecie marzeń. Każdego dnia widzi tańczące dzikie zwierzęta, ludzi latających w powietrzu i jednego bardzo zabawnego klauna. A co śmieszne to to, że dlatego, no, że to wszystko dla niej jest normalne, bo to jest jej codzienność. Więc chyba to wyjaśnia, czemu ona sądzi, że może poślubić kukiełkę. No ale są też oczywiście ludzie, którzy nawet nie muszą być jakimiś tam, nie wiem, cyrkowymi tam artystami, czy coś podobnego. Mogą to być ludzie normalnie żyjący w społeczeństwie i którzy mają ze światem zewnętrznym normalną styczność, a i tak wychodzą za dziwniejsze rzeczy niż kukły. Też ile takich sytuacji przecież jest. Tylko ponownie, raczej nie w Polsce, tylko w tych trochę innych rejonach, tych bardziej egzotycznych dla nas. Więc małpa, głównie właśnie po tę małpę jesteśmy. Gdzie jest ta małpa? A, tak! Money! We've got to have money. No, Money kocha śliniące rzeczy, więc to ma trochę sensu, że on ci zwędził odznakę. Ale absolutnie nie wolno ci go ścigać. E? A czemuż to? O, ja wiem! Bo się plączę w małpie figle, prawda? Dokładnie! Brawo! Brawo! Ale dosyć żartów. Manny nie jest uznawany za członka rodziny Reginy. A więc do kogo on należy? Zabiorę was do pokoju jego właściciela. Mówisz o tym, że no teraz? No oczywiście, więc może już pójdźmy. Więc może pójdźmy, czy no... Skoro on tak się oferuje od razu, to nie widzę powodu, żeby czekać.
Akro, okej, właściciel to jest Akro. I to tyle. Co się tak, panie Wright? Nie mogę oddychać. A to było tylko jedno piętro. Wyluzuj, człowieku, Jezu. Nie bądź takim mięczakiem. To były tylko dwie serie schodów. No jak ja, kurde, codziennie ile? Mam do pokonania raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Takich 7 serii. I oczywiście wchodzę, wychodzę do pracy, tak? No to Phoenix... Bestia jesteś mięczak w tej kwestii akurat. Chociaż też drzwi wyważy jak mężczyzna, ale schody nie. Schody to tam... Schody to jest jego pięta achillesowa, niczym jak u Claptrapa. Jest on akrobatem. Akro, akrobata, Monkey, Money, Regina, Regent. Naprawdę bym chciał też, żeby te imiona były trochę bardziej kreatywne niż to. Jest duża kupa śmieci tam w rogu. Więc chyba to nie będzie błędem uznanie, że tam rzecz Phoenixa tam też będzie. Po prostu się upewnijcie, że macie prawidłową rzecz. Dzięki, Mo. Zobaczymy się później. Ale po co mamy małpę w zapisach sądu? To jest też kwestia ciekawa. Dobra. Nie wiem, czy jest szczerze sens tutaj się przyglądania temu pokojowi, czy coś tu w ogóle ciekawego jest do znalezienia, skoro w ogóle o samym sobie Akro nie wiemy właściwie nic, po prostu tylko wiemy, że oto jest jego małpa i tyle. Więc po prostu pójdźmy tutaj od razu. Jasny gwint! Jest widelec i lustro i wszystko co lśniące. Nawet jakiś bardzo tani zegarek na rękę. I spójrz tutaj, jakieś trofeum jest, ono bardzo ciężkie. Nick, mam twoją odznakę! Jest tutaj! Dzięki, uratowałaś mnie. Witaj z powrotem w domu. A poprzez dom mam na myśli oczywiście w moim garniaku. Coś nie tak? Czy coś może tutaj znalazłeś? Tak, sprawdź to tutaj. To pierścionek. Jest tam coś napisanego. Od T dla R. Chyba nie potrzeba geniusza, by zgadnąć, że od Trilo dla Reginy. Chyba że dla Russella. Wow, to byłoby niezłe.
No, to ja sądzę, że chyba możemy skończyć nasze dzisiejsze śledztwo. Czy sądzisz, że jutro w sądzie wygramy? Kto wie, nawet ja nie wiem, co nas czeka jutro w sądzie. Tak przypuszczam, że Mo będzie jutro świadkiem. Mo i może ta kukła. Nie martw się, Nick. Nieważne co się stanie, to mamy po swojej stronie magika. No, to dobrze, ponieważ być może jutro będzie trochę magii nam potrzebnej. No wiesz, Nick, pamiętaj, przyjaźń to magia. Więc, a nie mówiłem, to będzie długi dzień, dużo dziś się narobiło rzeczy, dużo się dowiedzieliśmy, no ale to oczywiście nas musiało czekać, skoro rozpoczynamy zupełnie nowy epizod w tej grze, w tej serii całej i nowe rzeczy nas zupełnie oczywiście czekały po prostu do odkrycia. Więc no, na dziś to oczywiście tyle, jutro nas czeka no ta cała nieszczęsna sądowa rozprawa i Franziska znów będzie naszym przeciwnikiem niestety, ona i co gorsza jej bitch. I co tam ona będzie tym razem knuła? Jakie będą zeznania naszych świadków? Ile będzie w tym kłamstw, ile prawdy? Czy Max rzeczywiście zabił, czy może jednak nie, jest ktoś inny? O tym się oczywiście dowiemy następnym razem, ale póki co... Znaczy, dziękuję za uwagę, ale jeszcze zanim skończę, jest parę osób, które bym chciał pozdrowić, tak jeszcze zanim skończę ten film. Po pierwsze, chciałbym pozdrowić twórców i no, osoby, które prowadzą kanał Loża Szyderców, ponieważ ostatnimi czasy, znaczy no nie było to może aż tak niedawno temu, ale no jakoś tam parę miesięcy, tak całkiem przypadkowo natrafiłem na film, gdzie oni przejrzeli, ocenili mój kanał i uwierzcie, powiem szczerze, że zanim to odpaliłem, to po prostu taka mnie nagle trema dopadła przez chwilę, że o mój Boże, powiedzą o mnie same najgorsze rzeczy, że nie wiem, co w ogóle się po tym spodziewać. Ale jednak się naprawdę okazali być spoko gośćmi, naprawdę mi się podobało to, jak oni wszelkie kwestie tego kanału poruszyli, że no na parę rzeczy na przykład uwagę zwrócili, na które po prostu nawet sam uwagi nie do końca zwróciłem i nie pomyślałem o tym, że to może być ważne, czy mieć jakieś znaczenie, czy coś, a jednak są to uwagi jakże fajne, jest to coś, co na pewno no będzie rzeczą, o której zapewne będę pamiętać, jak będę tam jeszcze się z tym kanałem bawił, więc to jest, jak mówię, no moje pozdrowienia dla Loży Szyderców lecą, to po pierwsze. I po drugie Sekartisa, tak przy okazji, ponieważ gość udowadnia, że jakże mały jest ten świat, ponieważ tak się składa, że Sekartis pracuje tam, gdzie ja. Jakie są kurde szanse? I to mało tego, że w tym samym budynku, w tym samym projekcie. Takie lol.
No ale cóż, tyle myślę, że wystarczy. Jak jeszcze są pewne inne osoby, o, może w sumie jest jeszcze jedna taka, którą spotkałem w sumie dawno temu, było to na Video Game Arena Ursynów. Nie przedstawił mi się gość, ale chyba mówił, że jest właśnie od Kaczera kimś tam. On pewnie jak ten film ogląda, to pewnie doskonale wie, że to o nim mówię, bo widziałem tylko jedną osobę, która mnie poznała właśnie w tamtej jakby imprezie, w tamtym wydarzeniu i sobie z nim tam trochę cyknąłem fotkę i to było naprawdę miłe przeżycie. No, był on pierwszą osobą, która mnie jakby na ulicy poznała, że ja to ja i tak dalej i to było naprawdę świetne i po prostu przez ten cały czas zapomniałem też jemu takie właśnie pozdrowienia wysłać, takie przekazać, bo myślę, że naprawdę też na swój sposób na nie jak najbardziej zasługuje. No i kurczę, też fajnie byłoby się z wami prędzej czy później, może też kiedyś tam, nie wiem, w jakichś innych może spotkać okolicznościach, może przy jakichś konwentach, czy jakichś innych podobnych wydarzeniach, jeżeli tylko to by się udało, to byłoby naprawdę super, ale to jak mówię, to jeszcze w swoim czasie, to jeszcze pewnie będzie może organizowane, z tym może być naprawdę różnie, ciężko to ująć. Ale póki co, z wami się żegnam, dziękuję za uwagę, jak mówię, CDDZeo, na razie i cześć!